Nie masz pojęcia, jak policzyć granicę ciągu rozbieżnego do nieskończoności? To jest temat, który musisz ogarnąć, bo zadania z nim związane na pewno pojawią się na twoim sprawdzianie. Ale spokojnie, jest jeden tajny sposób, dzięki któremu wszystko stanie się proste. Najpierw wytłumaczę ci w logiczny sposób, co to w ogóle jest, a później już w zadaniach pokażę ci, jak liczyć te limesy. Więc jeśli nie chcesz mieć kłopotów z ciągami, a w zasadzie z granicami ciągów, to oglądaj do końca. Więc przechodząc do części teoretycznej, to musimy się zastanowić, co to w ogóle jest ciąg rozbieżny. Ciągi zbieżne robiliśmy w ostatnich odcinkach, a teraz właśnie nadeszła pora na ten ciąg rozbieżny. Więc ciąg rozbieżny jest to taki ciąg, który ma swoją granicę albo w plus nieskończoności, albo w minus nieskończoności. Czyli nie zmierza do jakiejś konkretnej liczby, na przykład do jedynki, piątki czy dziesiątki, tylko zmierza właśnie albo do nieskończoności na plusie, albo do nieskończoności, ale na minusie. A żeby wam to pokazać za pomocą wzoru, no to jeśli otrzymamy limes z n dążącego do nieskończoności, który jest równy jakiejś liczbie n, to znaczy, że dąży to do plus nieskończoności, a jeśli otrzymamy limes z n dążącego do nieskończoności, który jest równe na przykład minus n, czyli liczba minusowa razy nieskończoność, to wtedy ten ciąg będzie zmierzał do minus nieskończoności. Pamiętacie ten tajny sposób, o którym mówiłem we wstępie? Właśnie do niego przechodzimy. Słuchajcie, pokażę wam, jak za pomocą czterech kroków obliczyć granicę ciągu rozbieżnego do nieskończoności. Więc zaczynając, jeśli mamy jakiś ciąg i chcemy policzyć na niego limes, gdzie n dąży do nieskończoności, to zaczynamy od wyciągnięcia n do najwyższej potęgi z licznika. Następnie wyciągamy n do największej potęgi z mianownika, tak jak właśnie na przykładach obok. I co robimy dalej? W trzecim kroku musimy skrócić ze sobą to, co wyciągnęliśmy przed nawias w liczniku oraz w mianowniku. Czyli jeśli wyciągnęliśmy n do potęgi trzeciej z licznika oraz n do kwadratu z mianownika, to zostaje nam tylko i wyłącznie n w liczniku oraz sprawdzamy, do czego zmierzają te nawiasy. Nawiasy, które stały zarówno w liczniku, jak i w mianowniku. Widzimy, że w naszym przykładzie nawias z licznika zmierza do siódemki, a nawias z mianownika zmierza do zera. Czyli podsumowując, to otrzymalibyśmy coś takiego, że jest nieskończoność razy siedem przez jeden, czyli zmierza to do siedem razy nieskończoność, czyli po prostu do plus nieskończoności. Więc właśnie tym sposobem jesteście w stanie policzyć każdą granicę ciągu rozbieżnego do nieskończoności. Ok, więc przed nami jest już zadanko pierwsze, to jest po prostu taki wstępniak, bardzo proste zdanie. Musimy sprawdzić, które wyrazy nieskończonego ciągu A N są większe od liczby cztery tysiące. No wiemy, że A N to jest nasz ciąg, który się wyraża wzorem dwa n przez pięć minus sto dwadzieścia. Więc jak my możemy to tak naprawdę zapisać? Możemy zapisać, że dwa n przez pięć odjąć sto dwadzieścia jest po prostu większe od tej liczby m równej po prostu cztery tysiące, czyli to jest większe od czterech tysięcy. Czyli co robimy dalej? dwa n przez pięć wiemy, że to musi być większe od cztery tysiące sto dwadzieścia. Aby obliczyć naszego n, to możemy sobie najpierw pomnożyć razy pięć, później podzielić przez dwa, więc ja od razu pomnożę sobie to razy pięć drugich po prostu. Czyli nasze n musi być większe od liczby dziesięć tysięcy trzysta, słuchajcie. Czyli jest większe od dziesięć tysięcy trzysta i jak zapiszemy te wszystkie liczby jako właśnie przedział? No właśnie, czy może nie przedział? Słuchajcie, tutaj musimy pamiętać o tym, że n należy do zbioru liczb naturalnych. Liczby naturalne to takie liczby, które są całkowite i są dodatnie.
Więc sobie piszemy i n należy do naturalnych dodatnich. Dobra, więc skoro n jest większe od dziesięć tysięcy trzysta i należy do liczb naturalnych dodatnich, to możemy to zapisać, że to jest tak naprawdę nasz zbiór zaczynający się od dziesięć tysięcy trzysta jeden, później byłoby dziesięć tysięcy trzysta dwa, dziesięć tysięcy trzysta trzy i tak dalej, aż do samego końca, aż do nieskończoności. Będzie sobie to po prostu przeskakiwało o jeden.
Jesteś teraz przed sprawdzianem z całych ciągów i nie chcesz więcej tracić czasu na naukę matematyki? Zapisz na mój kurs, a gwarantuję Ci, że osiągniesz swój wymarzony wynik szybciej i skuteczniej przy pomocy zadań, które specjalnie przebrałem pod kątem Twojego sprawdzianu oraz wytłumaczyłem je tak, abyś na pewno je zrozumiał. Zyskasz pewność, że idziesz w dobrym kierunku prosto do celu oraz pozbędziesz się stresu i frustracji, które wynikają z tego, że czegoś nie rozumiesz. A to tak naprawdę tylko ułamek tego, co rzeczywiście zyskasz. Więcej informacji znajdziesz tam na dole w opisie. Polecam!
No i przed nami zadanie drugie, czyli zadanie, z którym po prostu będziecie się mierzyli przez cały czas. Właśnie na tym polega liczenie granic, właśnie ciągów rozbieżnych do nieskończoności. Zanim dojdziemy do tego sposobu, o którym Wam mówiłem w części wstępnej, to musimy pamiętać o tym, że przepisujemy sobie limes n, które dąży do nieskończoności. To przepisujemy za każdym razem, dopóki w naszym ułamku występuje liczba n. Czyli wyciągamy sobie teraz n do potęgi trzeciej przed nawias, ponieważ tyle się da wyciągnąć najwięcej, czyli właśnie tak jak mówiłem we wstępie. No i powstaje nam jeden minus cztery podzielić przez n, dlatego że n do trzeciej razy cztery przez n to jest cztery n kwadrat, czyli to, co było wcześniej, plus jeden podzielić przez n do potęgi trzeciej. Zamykamy sobie elegancko nawias, no i musimy napisać jeszcze nasz mianownik. Tam sobie też wyciągamy najwięcej, ile się da przed nawias, ale w sumie mamy trzy n kwadrat, więc wyciągnijmy sobie powiedzmy n kwadrat razy trzy, żeby to chociaż troszeczkę ładniej wyglądało. No i co robimy dalej? Dalej skracamy mianownik z licznikiem, czyli po prostu tu nam zostanie jeden, a tu nam zostanie zwykłe n. Co robimy w dalszej kolejności? W dalszej kolejności sprawdzamy, do czego zmierza nasz licznik, a do czego zmierza nasz mianownik. Nasz mianownik zmierza do trójki, ponieważ została nam sama trójka. Nasz nawias w liczniku zmierza do jedynki, ponieważ została nam jedynka jako liczba całkowita. To jest cztery przez n, czyli przez nieskończoność, więc to jest na pewno zero. I jeden przez n do potęgi trzeciej, czyli jeden przez nieskończoność do potęgi trzeciej to jest tym bardziej zero, ok? Więc tak naprawdę, słuchajcie, co my tutaj otrzymujemy? My otrzymujemy, że mamy n, które zmierza do nieskończoności, więc mamy jeden razy nieskończoność z licznika, a w mianowniku mamy trzy, czyli jeden razy nieskończoność przez trzy to jest ile? To jest oczywiście nieskończoność. Jak podzielimy nieskończoność przez trzy, to będzie to po prostu dalej nieskończoność, czyli nasz ten ciąg zmierza po prostu do plus nieskończoności.
A po znacznie więcej matematyki, liczne bonusy i najświeższe informacje wbijaj do mnie na Instagramka. A jeśli jesteś ambitny i nie chcesz już dłużej mieć problemu z matematyką, to zapisz się do mnie na korepetycje, wysyłając wiadomość prywatną właśnie na I G.
No i teraz jesteśmy w podpunkcie B, musimy policzyć taką granicę, więc od czego byśmy tutaj zaczynali? Musimy sobie wyciągnąć największą potęgę z licznika przed nawias. Aby to zrobić, no to przydałoby się mieć wszystko w najbardziej uproszczonej postaci, więc wymnażamy ze sobą cały nasz licznik, ale oczywiście pamiętamy o tym, żeby napisać, że n dąży do nieskończoności. Limes z n dąży do nieskończoności. Więc wymnażając ze sobą dwa nawiasy, otrzymalibyśmy po prostu minus sześć n do kwadratu. Następnie jest trzy n razy jeden, czyli byłoby plus trzy n. Następnie mamy minus pięć razy jeden, czyli minus pięć oraz minus pięć razy minus dwa n, czyli plus dziesięć n. No i drugi nawias sobie musimy po prostu przepisać, więc sobie przepisujemy dwa n plus siedem, no i przepisujemy sobie jeszcze nasz mianownik. W mianowniku mamy minus cztery n kwadrat plus osiem n. No i co robimy dalej? Następnie musimy sobie uporządkować to wyrażenie oraz wymnożyć je z drugim nawiasem. I słuchajcie, wiem, że wy to potraficie robić, więc po prostu przejdźmy sobie do tej postaci już najbardziej uproszczonej. Ok, więc to jest już ta postać najbardziej uproszczona. No i co teraz robimy? No przechodzimy do naszego sposobu, czyli wyjmujemy sobie największą n-kę właśnie przed nawias z licznika, czyli jest to n do potęgi trzeciej. Co nam zostaje? Zostaje nam minus dwanaście, później zostaje nam minus szesnaście podzielić przez n, dalej jest plus osiemdziesiąt jeden przez n do kwadratu oraz minus trzydzieści pięć przez n do potęgi trzeciej. Świetnie. No i teraz wyjmujemy sobie e, naszą największą n-kę z mianownika, więc wyjmujemy sobie n do kwadratu, zostaje nam minus cztery, e, to jest minus cztery, ok, plus osiem podzielić przez n, więc coś takiego by nam zostało z mianownika. No i teraz oczywiście bierzemy się za skracanie, czyli n kwadrat skraca nam się z n do trzeciej na jedynkę oraz na naszego n. Sprawdzamy, do czego zmierza nasz licznik. W liczniku minus dwanaście zmierza do minus dwanaście, a wszystko inne ma n-ki w mianownikach, więc wszystko inne zmierza do zera. Czyli tak naprawdę nasz licznik zmierza do minus dwunastki. Sprawdzamy, do czego zmierza nasz mianownik. Nasz mianownik zmierza do minus czwórki, ponieważ minus cztery zmierza właśnie do minus cztery, a osiem przez n zmierza do zera, więc mianownik zmierza do minus czwórki. No i jeszcze mamy naszego n, a n zmierza oczywiście do plus nieskończoności. Więc co my z tego otrzymujemy? Mamy taką uproszczoną postać, zapiszmy sobie to, że to jest minus dwanaście razy nieskończoność podzielić przez minus cztery. No i patrzcie, minus z minusem się skrócą, czyli minus dwanaście z minus czwórką na jedynkę oraz na trójkę. Chodzi mi tutaj konkretnie o to, że powstanie nam zwykła trójka, czyli liczba dodatnia, więc trzy razy plus nieskończoność to jest ile? No plus nieskończoność. Więc to jest granica tego ciągu rozbieżnego do nieskończoności. No i przed nami jest jeszcze podpunkt C i jest on minimalnie bardziej specyficzny, ponieważ tutaj n jest wykładnikiem naszej potęgi. Więc w myśl tej zasady, że wyciągamy sobie najwięcej, ile się da przed nawias, to tutaj musimy zapisać, że limes N dąży do nieskończoności, no i wyciągamy sobie przed nawias co? Wyciągamy sobie przed nawias trzy do potęgi n tej. Wtedy otrzymalibyśmy w tym nawiasie jeden plus siedem podzielić przez trzy do potęgi n tej, bo to sobie wyciągnęliśmy przed nawias. Więc w naszym nawiasie jedynka zmierza do jedynki, ponieważ jest to liczba całkowita. siedem podzielić przez trzy do potęgi n tej zmierza do czego? No do zera. Patrzcie, jak n zmierza do nieskończoności, to mamy trzy do potęgi nieskończonej, więc bardzo, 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 bardzo dużo. Czyli siedem przez trzy do potęgi n tej zmierza do zera, a trzy do potęgi n tej zmierza do czego? No oczywiście do plus nieskończoności. Więc to, co sobie możemy zapisać, to możemy sobie zapisać, że jest to tak naprawdę nieskończoność razy jeden, więc nieskończoność razy jeden jest to plus nieskończoność i właśnie taka jest granica tego ciągu. No a przed wami jest jeszcze podpunkt D, więc w komentarzu dajcie koniecznie znać, co wam tam wyszło, a jeśli chcecie poznać moje rozwiązanie tego podpunktu, no to wejdźcie sobie na nasz serwer Discord, na kanał Zadanka, wpiszcie tytuł tego odcinka w wyszukiwarce i tam wyświetli się moje rozwiązanie.